Witam, jesteśmy ponownie. Widownia jest wprowadzana. Płaczki wchodzą do środka, widownia również jest wprowadzana. Tak więc gdy już się skołtuni tutaj te 400 osób, widownia stoi tutaj, najprawdopodobniej, to może wezmą udział z nami. Płaczki wchodzą do środka głównym wejściem, zapraszając wręcz fizycznie widownię do środka. Będą nam pomagać, oczywiście Biuro Obsługi Widza będzie nam pomagać, zapraszając ludzi do środka. Przypominam, że nie mówimy cały czas, nigdy. Gdy jesteśmy w roli, to nie mówimy. To jest lament ostateczny. Nikt tam nie może zwrócić się do słów o pomoc. Płaczki wchodzą pierwsze. Starajmy się w granicach możliwości, żeby płaczki weszły pierwsze, widownia za nami. Docieramy do środka. Czekajcie, czy tu nie ma koncertu przypadkiem? Otwórz mi? Dziękuję. Wchodzimy sobie do środka. Są przygotowania do koncertu. Żeby zostawić miejsce dla... O, to jest kolega, który nam pomaga. Żeby zostawić miejsce dla widowni, to musimy się odsunąć tutaj na schody. Czyli płaczki wchodzą na schody, odsuwając sobie tasiemkę. Ktoś, kto jest bystry, to zrobi w dość prosty sposób. I zasuwając za sobą. Płaczki zostają, idą na górę na galerię, a część zostaje tutaj, żeby zniechęcić potencjalną widownię, która by chciała przypadkiem wejść na górę. Nie chcemy, żeby weszła na górę. Cała widownia zostaje na dole. Cała widownia zostaje na dole. Drugim miejscem, do którego chowają się płaczki, są te schody i te schody. Zostaniecie precyzyjnie wydzieleni, kto które schody obstawia, nie, więc spokojnie. To jest tylko poglądowo-informacyjne. Tak, tutaj przy drzwiach stoją najprawdopodobniej, jeżeli się uda, szczudlarze, którzy będą witać grabarze, którzy będą witać widzów. Płaczki, pokażę wam coś, pokażę wam, jak to wygląda. Widzowie wchodzą tam. Jak widzicie, jest koncert, więc nie możemy za bardzo tam włazić. Widownia wchodzi do środka, a płaczki z tej strony, z tej strony oraz z tych głównych schodów tych tutaj idą na górę poustawiać się na galeriach.
Tutaj są drzwi na galerię. Hyc, hyc, hyc. Pokażemy, tak? Mówisz? Tutaj są drzwi na galerię. Hyc. O, jest Patrycja, która pokazuje drzwi na galerię. Galerie to takie balkon. Nie przeszkadzajmy w próbie. Okej. Na każdym piętrze ustawiają się płaczki. Tak więc widownia będzie na dole. Tutaj jest, jak widzicie, strzałka na piętra wyższe. Tam też są galerie, tam sobie... No dobrze, wejdźmy. A ja przez ten czas będę opowiadać. Widownia jest na dole, a wszystkie płaczki podążają na górę. Będą pojedyncze grupy, które tego nie zrobią, ale to jest precyzyjna rzecz, którą wydzielimy wam w trakcie ustaleń, dostaniecie tę informację od grupy lider. Na razie zakładamy, że wszyscy wchodzą na górę, na galerię. Tutaj są również galerie, jak widzimy. O tutaj. I tak samo jest na wyższym piętrze. No to chodź, jeszcze pogadajmy. Więc chcesz coś dodać? Więc widownia jest na dole, wszystkie płaczki są na galeriach i interakcjujemy z aktorem, z Grzegorzem Gzylem, który będzie grał ducha Szekspira. Przytrzymasz, dziękuję. Który będzie grał ducha Szekspira. Po mini spektaklu, po tej etiudzie teatralnej, pierwsza widownia wychodzi, wprowadzamy drugą widownię. Płaczki zostają na galeriach, dopłakują ostatecznie śmierć. Otwieramy dach. Szekspir zapada się pod ziemię i tam w czeluściach piekielnych dusza będzie się wyrywać do nieba, żeby dotknąć nieba, słońca i innych bóstw, w które być może wierzył Szekspir, być może wierzymy my. Wtedy się wszyscy, gdy widownia wyjdzie ostatecznie, wszyscy się cieszymy, lamentujemy, ale już ze szczęścia. Idziemy do swoich grup, wychodzimy z roli i jesteśmy szczęśliwi. <laughs> Dzięki.